Hej, hej, witajcie. Zapraszam Was dzisiaj na przegląd korektorów. Nie jest tego zbyt dużo, także myślę, że Wam się przyda taki film. Szczególnie Anię pozdrawiam, która się nie mogła doczekać właśnie korektorów i zapraszam do oglądania dalej. Mała uwaga jeszcze, że wiadomo, że nie każdy produkt sprawdzi się każdemu. Także weźcie to pod uwagę. To, co u mnie może wyjść super, u Was może być nie do przyjęcia. I odwrotnie. Zaczynam od korektora, który uwielbiam, uwielbiałam, bo już mi się skończył. Jest to Pierre René Serum Concealer z SPF 25. Miałam w odcieniu 4. Korektor przepięknie leży pod okiem, nie trzeba przypudrowywać. Już resztkę, resztkę wygrzebuję, żeby jeszcze pokazać swatcha, ale już naprawdę jest pusto. Super. Uwielbiałam, sięgałam prawie codziennie. Podobnie jest sprawa z korektorem Znam w odcieniu 4W Warm Nude. Już się kończy. Jeszcze go używam teraz. On jest bardziej żółty. Tutaj zoksydował ten Pierre René, ale pod oczami tak aż nie oksyduje. Bardzo ładnie się rozkłada. Obydwa są delikatne, lekkie, chociaż mają bardzo dobre krycie. Jak na moje potrzeby oczywiście. Także ten i ten mogę naprawdę polecić, bo są świetne. A wiecie, jaką ja mam strefę pod oczami pomarszczoną już. Następnie concealer, tak, Magic Perfection Concealer, korektor pod oczy Eveline. Trzymałam jeszcze do denka, bo ten korektor jest w ogóle prawie nieużywany. Ale powiem Wam, że no on mi się przeterminował. Nie wiem, czy nie kupię ponownie go, żeby go tak naprawdę dobrze przetestować. No ale z drugiej strony stwierdziłam, że korektory z Eveline lubią mnie szczypać w oczy. Łzawią mi oczy po prostu. Nie wiem, czy to jest wina tego, że on się przeterminował, czy tego, że po prostu go nie mogę. Ale chyba się jeszcze skuszę. To nie jest jakiś drogi korektor, więc chyba się skuszę. Na razie nie mogę ani polecić, ani odradzić. Teraz korektory, po które najczęściej sięgam teraz, dzisiaj, można powiedzieć dzisiaj w przenośni, dzisiaj. Na pewno jest to <clears throat> tak na co dzień AA Wings 22 Nude, korektor oświetlający. Ta owocowa seria. Uwielbiam ten korektor.
W ogóle go nie przypudrowywuję też. I on ładnie leży pod oczami. Leciutki, nie wchodzi w zmarszczki. Można doklepać palcem skórę pod okiem i wygląda bardzo, bardzo dobrze. Taka nawilżona, te zmarszczki nie są podkreślone, no bo całkiem zastygające korektory. I tu uwaga do tego właśnie nam. On mi ciut, ciut robił Saharę pod oczami. Po prostu jak przesadziłam z ilością, nie? Ale wiecie, no, malutko i też jest ok. Sięgam bardzo często po Too Faced Born This Way i mam w odcieniu Vanilla, ale tego też trzeba bardzo, bardzo niewiele. On jest już mega kryjący, treściwy, taki i super się nadaje jako baza pod cienie. No ale bazę pod cienie mam z Glam Shopu, to wiecie, no to tak, tego nie stosuję jako bazę. Świetny. W ogóle, słuchajcie, to jest niby ta wersja Traveler, ale to jest tak duża pojemność, że to starczy i starczy, zwłaszcza na to, że on jest tak wydajny. To jest 15 ml. To jest tak normalnie tradycyjny korektor z drogerii. Następnie bardzo lubię sięgać po Catrice True Skin. To jest wodoodporny korektor, ale też staram się go nie przypudrowywać. Znaczy ja w ogóle ostatnio nie pudruję strefy pod oczami, tylko po prostu palcem rozklepuję, rozklepuję, aż pozastygają te wszystkie zmarszczki. I tak, jeden mam, tu jest nazwa koloru 010 Cool Cashmere i tutaj ten w odcieniu 005 Warm Macadamia. Dosyć fajne korektory, lubię. No i bardzo lubię korektor z Giordani Gold Master Creation Concealer. Ja mam w odcieniu Cool Porcelain 10 ml w tubeczce i z takim pędzelkiem. Wyciskamy, nakładamy. I tu powiem, że ten ma bardzo, bardzo słabe krycie, ale dwie warstwy nie obciążają na przykład powieki, strefy pod okiem, o to chodzi, a da się zbudować i jest ok. I jakbyście mieli nabyć, to polecam właśnie dwójkę, bo jedynka jest bardzo jasna. Bardzo fajny korektor. Bardzo często sięgam po Moist z Bell, z Biedronki. Bardzo lubię.
Ale czasami robi mi też pod okiem, może nie Saharę, ale tak jakby się wyschnie i kruszy się. Nie wiem, czy też tak macie z tym korektorem? A czasami nie, może zależy od tego, co... Znaczy teraz w ogóle muszę powiedzieć, dodam, że pod wszystkie korektory dawałam do tej pory to. Tego już jest po prostu koniec i to jest moja baza teraz na dolną powiekę pod korektor. Więc może dlatego wszystkie korektory mi się teraz fajnie sprawdzają, bo ta baza z Essence Hydro Hero naprawdę jest fajna. No i mamy tego Moista. Moist jest fajny. <laughs> Tu mam mieszane uczucia do Eveline. Jest to korektor, pamiętam, że ta pierwsza wersja Liquid Camouflage to miałam chyba 2 lub 3 odcienie i wszystkie wydałam, bo mi po prostu oczy łzawiły. Od tego już tak się nie dzieje, ale czy ja tak za nim przepadam, nie powiedziałabym. Niemniej jednak jest bardzo fajny. Widzicie, jakie zużycie już, czyli sięgam po niego. No i ja mam w odcieniu 05 Light Sand Neutral. Nie, no mogę ogólnie powiedzieć, że z tego korektora jestem zadowolona. Ale czy wrócę? Nie wiem. Nie zrobiłam Wam swatchy tego, wiem. Już naprawiam błąd. To jest Cool Cashmere, a drugi cieplejszy. Ten jest taki beżowy, ten taki bardziej żółty. Ja mam zabrązowienia, więc jak mam mniej takie oczy, wiecie, no te okolice zabrązowione, nie wiem, czy to zależy od ilości wody wypitej, czy w ogóle, no wiecie, ja z tą moją boleriozą to różnie mam czasami tak, czasami tak. To jest tak, ten jest beżowy, a ten jest taki żółty i lubię też ten żółty bardziej. No, to macie te kolory. Korektor Wibo Forever Better Skin. Jeżeli chcę bardzo dobry kamuflaż zrobić, jest to mocno kryjący korektor, ale nie obciąża tak bardzo. I też go lubię. Widzicie, jaka jest różnica w kryciu? Te bardziej jakby kryją, nie? No. Miałam korektor Multitasker z Rimmela, ale poszedł dalej w świat, bo nie polubiłam się z nim za bardzo. Natomiast uwielbiam Paese Brightening Concealer z serii Nano Revit. Jaki tu jest odcień? Nie wiem. Słuchajcie, a tu jest, ojejku, 02 Natural Beige.
No. Ten bardzo lubię, chociaż ma dosyć nie takie słabe do średniego krycie, ale znowu pod okiem wygląda rewelacyjnie. Jest taki bardziej kremowy, no. Tak jakby nawilżający. No wiecie, nie, że o, ja go, prawie go nie widać. No i trzeba go dokładać. Ja go ze dwie, trzy cieniusieńkie warstwy muszę dołożyć. On gdzieś wsiąka, wpija się w tą skórę, nie wiem, tak jak naprawdę jak pielęgnacja trochę. Ale bardzo fajny. Teraz korektory, które powiem tak, nie to, że nie lubię, tylko no nie sięgam po nie za często. Lovely Liquid Camouflage w odcieniu Vanilla. No, nie mam zdania, powiem szczerze. No korektor jak korektor, o, może tak. Aha, i tu bardzo ważna sprawa. Zwróćcie uwagę, że korektory, które są dopuszczone pod oko, to tam jest zaznaczone, że to jest concealer czy korektor pod oko i do twarzy. Może być i pod oko, i do twarzy, bo jak jest na przykład korektor do twarzy, to ja staram się nie stosować pod oko. A tutaj mamy ten korektor koloryzujący. Korektor, korekcyjny korektor. Zupełnie kamufluje te już naprawdę brązowe zabrązowienia. To jest Smart Corrector Anti-Dark Circle 01. To jest oczywiście NAM. On jest brzoskwiniowy. Malusieńkie kropeczki i super. Zniwelowane są zasinienia, zabrązowienia. Super. Korektor, po który prawie w ogóle nie sięgam. Max & More. Może zacznę. Dosyć ciemny, dlatego może teraz nie sięgam właśnie, bo to jest najjaśniejszy odcień z oferty w Actionie, ale on jest dosyć ciemny. No, ciemny jest. Następnie kiedyś dosyć go lubiłam. Rimmel Lasting Radiance, rozświetlający korektor w odcieniu 40 Soft Beige. Taki pomarańczowo-żółty. Wiecie, no ja też mam posegregowane korektory, które się nadają już do opalonej skóry, a które teraz używam. No więc Nie mogę tak polecić na teraz. O, i tu są korektory, które najmniej ostatnio używam, w sensie dlaczego? Bo to są najświeższe moje korektory. Jest test na kanale, to jest Claresa, High Cover Lover i wiem, że obydwa mi się fajnie sprawdziły i będę je lubić, tylko zużyję już ten NAM, który pokazywałam do końca i jakiś też, którego jest mało. No i tutaj jest, o, świetny kolor, świetny. To jest ten High Cover Lover. Ja mam w odcieniu 2, 3 Light. Tak, to mogę polecić. Bardzo dobrze mi się sprawdził pod oczami. Fajnie się, widzicie, wtapia, ale jednak kryje. I ten Smooth Maker. No to bardzo mi się dobrze sprawdziło. Pamiętam, byłam zachwycona, jak on w ogóle cały dzień leżał. Słońce z okna, nie wiem jak to widać, ale mam nadzieję, że wszystko ok. Już widzicie, bo wychodzi tam słoneczko. Dobra, i tutaj mamy ten drugi. W ogóle Claresa ma fajne te produkty. Powiem szczerze, że nie mogę się doczekać, aż pozużywam starszych i żeby sobie te używać. No, bo wiem, że jestem zadowolona. O, patrzcie, ale to się już starło. O kurczę, nie powiem, jaki to kolor jest.
No jakiś nudno. Nie, nie wiem. Na pewno nie najjaśniejszy, ani nie najciemniejszy. Taki neutralny wybierałam. Także no widzicie, o tu już, no nie doczytam. To się starło po prostu.
I korektory, po które ostatnio w ogóle nie sięgam, mimo ładnego zużycia. Nie wiem, co z nimi. Anti-Age, Instant Anti-Age i to jest, no, Maybelline. Klasyka gatunku. Ten jest najświeższy i ten, ja te gąbki pościągałam. 00 Ivory.
Nie mam już miejsca. A nie chcę już przerywać wycie. O, to jest kit.
Chyba że on tu zasechł trochę, czekajcie.
O, no.
No, to jest, no, znane korektory, że one, moment zoksydował, one po prostu są bardzo, bardzo dobrze kryją.
No, a teraz wylaz. Ojej.
Dobra. O, i on jest taki kremowy, treściwy. Trzeba naprawdę uważać z ilością. No, do tego zaraz może wrócę. Tak szczerze powiem. A ten, on ma różowe podtony i no różowy w ogóle jest ten korektor. 05 Brightener. No, Brightener, wiecie. <clears throat> I on mi się też dobrze sprawdza, żeby zakryć te moje zabrązowienia, powiem Wam. Wyjdzie? O, teraz wyszedł.
Od razu tak wytrę. Tu mam szmatkę, taką ściereczkę. O, różowiutki. Proszę bardzo. No. Oczywiście polecam te korektory, bo to jest, no wiadomo, w malusieńkiej ilości rewelacja. Niektórych przesuszają, no ale mówię, nie pudrować. Jak już jest taki korektor, to po co pudrować? Takie o, co wiecie, tak delikatnie, resztką z pędzla, takie błyszczące korektory można. O, na przykład ten, patrzcie, jeszcze się szkli. Nie wiem już, który to był, ale wiecie, o co chodzi, no. Jak pokazuję, to widać teraz porównanie takich korektorów, takiej konsystencji po prostu, o, takiej, nie przypudrowywuję. No i korektor ostatni, po który w ogóle nie sięgam. Nie wiem, chyba córcia mi dała, miała z Mystery Boxa. Korektor 2 w 1, kryjąco rozświetlający z kwasem hialuronowym, Eveline, 7 ml. Odcień 2 w 1, patrzcie. Może sobie go spróbuję? A jaki kolor? No powiedzcie, jaki kolor tu jest. Jest 0, o, 0,6 Ivory. No dobra, spróbujemy. Jak to wygląda. Tutaj. Jeszcze się miejsce znalazło. No i to jest Ivory. No, no. Widzicie to, dlaczego ja nie sięgam po niego.
Nie wiem, no może w lato. Ach, bez sensu.
Oczywiście tylna kamera troszkę przekłamuje. On na żywo nie jest aż tak żółty jak w podglądzie. Nie wiem, może pokażę Wam. I to by było wszystko. Ja nie mam za dużo tych korektorów chyba.
Chociaż stwierdzam teraz, że dosyć dużo.
Dobra. Wysunę tutaj je. I jeszcze raz powiem tylko szybko. Gdyby mi się... Słuchajcie, tak zrobimy. A, jeszcze jedne korektory. Poczekajcie, poczekajcie. Tak zrobimy. Gdyby mi się teraz nagle wszystkie te korektory skończyły, tak? Po które bym poleciała do drogerii. No są z drogerii korektory. No oprócz tego Too Faced, nie? Po który bym poleciała? Na dzień dzisiejszy. Potem. Potem bym poleciała. <laughs> Poleciała, jak to brzmi, nie? Ten jest jeszcze delikatniejszy. Też lubię bardzo, wiecie.
Nam, też bym mogła polecieć po nam.
No i to wszystko na razie z tych.
No i Paezę może, ale to on ma tak słabe krycie, że dobra.
Po niego nie. <laughs>
I pewnie po tego bym poleciała, bo on mi się bardzo sprawdził, ale nie używam go namiętnie na tyle, żeby po prostu go tak pokochać, wiecie, jak ten. Mam nadzieję, że wiecie, o co mi chodzi, że po prostu jak się do czegoś przyzwyczaicie, jak leży, jak nakładać, jak on się prezentuje, jak przedstawia, to wiecie, nie? No, dzisiaj na przykład mam na sobie ten korektor. Już go teraz następne korektory, które jeszcze są zafoliowane i nie będę ich swatchować. Z Bell, z Biedronki, Blur Cover. To jest odcień 02 Vanilla. Pewnie będę zadowolona, bo bardzo lubię Bell. Ten Bare With Me z NYXa czeka na test, ale no szkoda mi go naprawdę otwierać. Może jeszcze raz zrobię po prostu sobie test codziennie po jednym, właśnie tak zrobię, słuchajcie. Codziennie użyję innego korektora i stwierdzę, czy wywalam, czy zostawiam. No bo po co to ma leżeć? Zostawię sobie perełki i wtedy ten przetestujemy razem, pierwsze wrażenie w filmie na kanale. No i tutaj Serum Concealer with Caffeine. To jest też nieotwarty, 02 Coffee Biscuit. Miałam do filmu po prostu, tak jak mówiłam w filmie, Kasia mi wysłała kolekcję Bell do testowania kawową, ale ja sobie kupiłam korektor, dwa korektory z Bell, z tym, że jeden komuś wysłałam w prezencie, a drugi sobie zostawiłam dla siebie. A jeszcze jeden korektor był. Ok, naszukałam się, ale nie znalazłam z kolekcji tej K-pop korektor. Wiem, że go nie lubiłam. No, także z kolekcji K-pop z Bell z Biedronki korektor chyba poszedł dalej w świat. Od razu mi zrobił Saharę pod okiem, także no. I to by było wszystko z korektorów. Mam nadzieję, że Ania jest zadowolona. Tylko że tak, teraz wstawię Wam w tej chwili zdjęcie korektora, do którego bym wróciła z chęcią, gdybym nie miała tylu tutaj do zużywania. I jest to korektor z Hypoallergenic Aloe. Uwielbiałam ten korektor, po prostu. No. Także na tym kończę. Tutaj pokaz. No to już po filmie. I teraz do Was pytanie. Jak Wasz odbiór mojej jakości nagrania? Jest to światło dzienne, nagranie cyfrowe. Nie wiem, co ze światłem, z jasnością, z barwami. Jeszcze dopiero robię doświadczenia. Także pierwsze nagranie aparatem po prostu poszło na wstęp i zakończenie, żeby zobaczyć przy montażu, jak to wszystko się przedstawia. Czekam na Wasze komentarze.
I dziękuję serdecznie za oglądanie. Łapeczki, subskrybeczki i lajkieczki pod filmem bardzo mile widziane. Dziękuję za nie serdecznie. Wszystkiego dobrego, co Was spotka i do następnego. Hej, pa, pa.
Ciekawe, czy będę patrzyła w podgląd co chwilę. Nie wiem, zobaczymy, jak ten film wyjdzie. Nie mam pojęcia. Ostrzy, ostrzy. No, dobra, zobaczymy. Piszcie, piszcie. A jeszcze zrobię jaśniej, czekajcie. O, może tak. Na razie, pa.